Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Ptaszki śpiewają, staw sobie pływa, trawa rośnie. O, cudownie. To jest swoją drogą dąb, który stał przy naszym domu i on jest taki dziwny, jakby ucięty, bo jest ucięty, ponieważ uderzył w niego wiele razy piorun, ratując tym samym dom przed spaleniem i tym samym niestety drzewo nie przeżyło tak długo. Ale uratował dom parę razy. Wiem, o czym myślisz. Czy mam spodnie? I to tyle. Żegnamy się właśnie z Suwalszczyzną i wracamy z powrotem do Warszawy. O! I pozdrowienia z Warszawy. Plus czternaście stopni. No sztosik kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy o edytowaniu celów. Na przykładzie MiroBurn. Ber. Jednym z najważniejszych rzeczy, które mamy w szkole ustalania celów, jest to program dotyczący planowania swoich celów. W tej chwili zamknięty, nie można się niego zapisać, natomiast jednym z najważniejszych tygodni jest tydzień przedostatni, który dotyczy tematów edytowania swojej listy. Ogólnie chodzi o to, że w chwili, gdy my się w ogóle nie rozwijamy, czyli stoimy w miejscu albo nawet się cofamy, jeżeli się nie rozwijamy, to nasze cele prawdopodobnie się nie będą nigdy zmieniały. Natomiast jeżeli będziemy się rozwijać, czytać książki, rozmawiać z ludźmi, poświęcać chwilę czasu, żeby przemyśleć pewne rzeczy, testować nowe rzeczy, będziemy nasze cele edytować. I to jest naturalny proces i to zawsze tak działa. Zarówno u osoby, jak i u firmy nasze cele są edytowane. Coś się zmienia, uczymy się nowych rzeczy, poznajemy nowych ludzi, zmieniamy nasze cele. Czasami delikatnie, na przykład odsuwając o rok do przodu albo cofając leciutko, a czasami pewne cele usuwamy. I teraz sporo osób nie testuje swoich celów, natomiast samą ideą systemu trzypoziomowej jest to, żeby te cele testować i patrzeć, jak to działa u nas. I potem na koniec miesiąca usiąść i zobaczyć, ok, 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 te rzeczy nie do końca do nas pasują, albo tych rzeczy nie kończymy, ponieważ, albo te rzeczy wpływają negatywnie, pozytywnie na nasze życie. Ja od wielu miesięcy nie edytowałem za bardzo swoich celów, natomiast postanowiłem właśnie teraz, będąc przez chwilę na Suwalszczyźnie, gdzie jest bardzo fajnie, spojrzeć na niektóre cele i zadać sobie pytanie, czy to są cele, które chcę robić i czy niektóre z tych celów powinienem zmienić, a może dodać, gdzie mam braki, gdzie, gdzie jest coś, co powinienem poprawić. I stało się, że usunąłem parę celów. Bieganie i książka. Więc bieganie było rzeczą, która ekstremalnie zrewolucjonizowało to, jak żyję, bo czułem się jak wrak, zacząłem biegać, było mi w życiu coraz lepiej, coraz lepiej. Przebiegłem pięć kilometrów, dziesięć, pierwszy maraton, pierwszy ultramaraton i było cudownie. I od czasu, gdy ustaliłem cel na pierwszy maraton, i to był rok dwa tysiące trzynasty, czternasty, coś w tym stylu, to wtedy ustaliłem sobie cel Badwater Ultramaraton. Przebiegnę Badwater Ultramaraton, najtrudniejszy bieg na świecie.
Natomiast z czasem poznałem crossfit, ale też zacząłem coraz więcej czytać na temat zdrowotnego wpływu pewnych rzeczy na zdrowie. I tak jak bieganie jest cudowne i nikomu nie odradzam biegać, jak biegasz, biegaj dalej, ale w moim wypadku i przy moim stylu życia i przy moim trybie życia i tego, że żyję w mieście i tego, ile mam czasu, okazało się, że crossfit, który jest moją pasją, czasami jak wieczorem widzę trening, nie mogę się doczekać poranka, żeby ćwiczyć. I żeby nie było, w crossficie też jest sporo biegania, natomiast to jest bieganie na zasadzie maksymalnie pięć, może dziesięć czasami kilometrów. Więc skupiamy się bardziej na intensywności, natomiast crossfit też rozwija moją siłę, moją gimnastykę, moją mobilność, wiele różnych ciekawych rzeczy. Więc postanowiłem ten cel, a mimo tego, że pewnie wiele osób mi kibicuje, po prostu usunąć. To też jest pewna wada wypisywania celów w internecie, bo wiele osób to widzi. Natomiast najważniejsza rzecz, nie wolno siebie oszukiwać. Trzeba być ze sobą uczciwym. I druga rzecz to książka. Jechałem tę Suwalszczyznę i tak sobie myślałem, kurczę, czemu ja tak mało piszę na blogu Trzy Poziomy? I sobie siedziałem, myślałem i wymyśliłem, bo gdzieś e, dwa lata temu chyba, coś koło tego, e, uzmysłowiłem sobie, że książka będzie czymś dobrym w moim życiu. Napiszę książkę, będę miał dużo osób, które będzie czytało moją książkę. I sporo się czasu zmieniło od tej pory, natomiast e, bloga zacząłem troszeczkę mniej pisać z racji tego, że wszystkie materiały, które są wartościowe, które sobie nazbierałem w swoich draftach, w Evernote, muszą iść do książki. Z drugiej strony, gdy siadałem do książki, miałem w myśli, jak ten proces jest skomplikowany i trudny i ciężko siebie oszukać, gdy siebie monitorujemy. I ten temat rozpoczęcia pracy na książki odkładałem, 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 odkładałem i mam taki czerwony pasek przez kilka <laughs> miesięcy, gdzie po prostu praca nie ruszyła. Gdy siadam do pisania książki, nie chcę po prostu tego robić. I stara dobra zasada jest taka, przynajmniej którą ja uznaję i którzy uznają, że trzeba robić rzeczy, których się nie chce. Natomiast ja uznaję, że w tej chwili robię rzeczy tylko te, które chcę, które sprawiają, że wstaję z rana szczęśliwy, idę spać szczęśliwy. Więc książka wylatuje z moich celów, może kiedyś wróci za parę lat, natomiast w tej chwili skupiam się na tym, co potrafię i na tym, co lubię, czyli wideo, kursy online i to są tematy, które będę dalej kontynuował. Dodaję sporo rzeczy rodzinnych i zdrowotnych, więc już niedługo pojawią się na moim blogu. Z takich ciekawych rzeczy to są szachy, które od dłuższego czasu sprawiają mi dużo przyjemności. Postanowiłem ustawić sobie poprzeczkę i do niej dążyć. Oraz rzeczy na przykład, które nazwałem MiroBurn Protocol. To jest temat zdrowotny, bo zobaczyłem sobie, że jeżeli nie ustalę swoich celów, to zdarza mi się tak jak w tamtym tygodniu odpuścić na przykład masaż, odpuścić saunę, odpuścić floating, rzeczy, które bardzo świetnie wpływają na moje życie. Więc postanowiłem ustalić sobie taki protokół, który co tydzień będę wykonywał, e, związany z moim zdrowiem i go wykonywać i nagradzać siebie, jak do niego dojdę i nie nagradzać siebie, jak do niego nie dojdę. Ale żeby to było publiczne, to dają większą motywację dla siebie, żeby to robić. Plus dwa cele związane z rodziną i jeden cel związany z przyjaciółmi.
Więc to tyle, mamy już wieczór. Bieganie odpada, natomiast jeszcze przebiegnę z Mariuszem sto kilometrów w maju i tym zakończę swoją karierę. E, odpada temat książki, może kiedyś jeszcze wróci, natomiast nie szybko. Plus usunąłem też z listy cel związany z budowaniem klinik. E, <laughs> miałem plan w tym roku to zrobić, natomiast zauważyłem, że im więcej tego mam, tym więcej na tym się skupiam i nie przykładam uwagi do tego, co jest dla mnie w tej chwili ważne, czyli uruchamianie Akademii Eduzo. Więc na tym się teraz skupiam. Więc doszło więcej celów niż odjąłem, ale o nich porozmawiamy sobie w przyszłości. Dziś jeszcze jedna ważna rzecz. Jutro jest ten webinar a propos robienia bloga i przygotowuję super materiał. Do tego materiału warto przyjść. Więc e, przygotowuję taki materiał z narzędziami, które się przydają do robienia bloga i tego typu rzeczy, e, których nawet w większości jeszcze nie mówiłem, natomiast sporo z nich się przyda, więc będą też narzędzia i wtyczki. Tak więc to tyle. Zapraszam i życzę powodzenia w ustalaniu celów, wykonywaniu ich i edytowaniu. Tym samym dziękuję i do zobaczenia jutro. Pa!